Siemanko ludzie, witam was w piętnastym odcinku z zagrajmy w Emergency cztery. Dzisiaj pokażę wam, jak przejść misję zatytułowaną Wybuch w fabryce sztucznych ogni.
Wybuch w fabryce sztucznych ogni. Duża liczba ofiar i zniszczenia. Wiele osób jest rannych. Ogień rozprzestrzenia się na sąsiednie budynki. Uratuj i opatrz wszystkich rannych, a następnie zabierz ich z miejsca zdarzenia. Nie dopuść, aby ogień wymknął się spod kontroli. Za zdarzenie odpowiedzialny jest właściciel fabryki. Aresztuj go i przewieź do bazy.
Dobra, i teraz tak bezzwłocznie od razu, jak najszybciej wysyłamy jedną straż pożarną ze zbiornikiem tutaj. Potem wysyłamy kolejne dwie, nie tak, jedna z czterema strażakami tutaj i druga z sześcioma strażakami gdzieś tutaj. Potem znowu wysyłamy kolejną straż ze zbiornikiem, cztery, czterech strażaków tu i jeszcze jedna tutaj. Jak ktoś uważa, że jest to za dużo, to sobie może wysłać cztery i, po, i tyle no. Wysyłamy wóz techniczny z dwoma ratownikami w te okolice. Mamy piętnastu poszkodowanych, więc wysyłamy piętnaście karetek. Ja nie jestem zwolennikiem używania autokarów, wolę karetki. Są w sumie tańsze i lepsze, jak dla mnie. Tylko więcej miejsca zajmują. Ok, wysyłamy piętnaście karetek. Dobra, jak najszybciej wysiadamy strażakami. Bierzemy węże gaśnicze. Tak samo tutaj. Podpinamy się pod auto. Tutaj jeden do hydrantu. Tutaj czterech do samochodu i jeden do hydrantu, który znajduje się tutaj. Dobra, i teraz tak. Składamy sobie ten budynek. Strażaków dajemy tutaj. Tak gdzieś dalej, bo za chwilę ugaszą i... Okej. Niech jeden strażak schładza ten budynek. Okej, i robimy tak z kolejnymi strażakami. Wykonujcie to jak najszybciej, starajcie się, żeby to szybko wszystko poszło. Podpinamy się pod auto. Okej, rozstawmy sobie tych strażaków troszkę, żeby nie wszyscy w jednym miejscu nie stali.
Okej. Dobra, teraz jak najszybciej wbijamy tymi strażakami do domu tutaj. Tutaj sobie ustawimy oko na jedno, żeby sobie kamerę szybko trzeba... Za chwilę ten dom się zawali, musimy to jak najszybciej zrobić. Dobra, zostaw to. Bierz tą babkę, ty tak samo. I wynosimy ich. Ten dom za chwilę runie, więc to też jest taki jeden z, z priorytetów. No połóż ją, połóż. Dobra. I wchodzimy po kolejną osobę. Leży sobie tutaj. Dobra, i wynosimy szybko. Straża, strażaków troszkę przemieścimy. Nie tak. Tutaj masz stać. Ty tu. Ty tu. O, ty tutaj, o. Dobra. Najważniejsze jest, żeby ugasić te pożary szybko. Żeby się one nie rozprzestrzeniły. Dobra, ci nie gaszą, więc wywalimy ich tutaj gdzieś dalej. I teraz tak. Musimy zacząć gasić tą fabrykę. Okej. Dobra. Ojej, bo tutaj nam się zaczęło palić to drzewo za chwilę. Będzie mały problem. Tutaj już ugasili, więc może niech idą tutaj gasić teraz. Okej. Dobra, połóż tą babę. Będzie nam potrzebny jeszcze na pewno dźwig, więc od razu sobie możemy wysłać. <clears throat> No, no i w sumie gasimy powoli wszystko, żeby się nam nie, nie rozprzestrzeniło to jakoś bardzo. Już tak, odepniemy sobie tego i damy go pod ten hydrant. O, tak jak mówiłem, dom się zawalił.
Podepnijmy sobie go pod ten hydrant, żeby ugasić tą huśtawkę. Nie wiem, czy się da, chyba nie bardzo. A ugasimy tym spokojnie. Co się tutaj jeszcze pali? W sumie już nic praktycznie. Ważne, żeby nam się nie zaczęło to też palić. Może zacznijmy sobie to schładzać. Teraz tak, jeszcze wóz z drabiną i z dwoma strażakami się przyda tutaj. I możemy te powoli te karetki rozmieszczać. Tam nam będzie potrzebny pięć karetek. Tutaj. Ta straż jest potrzebna tu. Oczywiście nie tylko tu. Okej. Tutaj już ugasiliśmy, czy jeszcze coś pali? Coś się tutaj pali. Ale dobra, tych możemy odpiąć. Tych też możemy odpiąć, żeby nie przeszkadzali. Odłóżcie i wsiadać do auta. Ci tak samo. Tutaj się już nic nie pali, więc... No dobra. Pierdolę się, zawiksowało wszystko. Dobra, wysiadamy tymi lekarzami. I zaczynamy powoli akcję ratowniczą. Dobra, teraz tak. Tu jest jeden poszkodowany. Tu jest drugi. Tutaj jest znowu jeden. Wyciągamy jednym strażakiem nożyce hydrauliczne, drugi jest niepotrzebny. Rozcinamy jedno auto. I teraz tak, dajemy wóz z drabiną pod ten budynek, strażaka do wozu. Ci już również nie są nam potrzebni. Wysiadaj, ty miałeś
Udało ci się ugasić wszystko.
na drabinę wyjść, a nie.
Bardzo dobrze.
Okej. On już nam nie jest potrzebny, więc wsiadamy. Jedziemy tutaj. I tak, dźwig wysyłamy tutaj.
Tu jest potrzebna jeszcze jedna karetka, od razu sobie wyślemy. Odsuwamy strażakiem to. Drugim wsiadamy. Ok. Tym już też możemy wsiąść do auta. I podjedziemy gdzieś tutaj może. O, tutaj. Dobra, już nie musicie schładzać, tu się już nic nie pali. Odłóżcie to. I wsiadać do auta. Okej. Ci tak samo. Żeby nie przeszkadzali po prostu. Bo tu będzie za chwilę taki zamuł. Dobra. Potrzebujemy trzy karetki. Tutaj. Yy, wywalmy sobie gdzieś tu. Hmm. Gdzie by to wywalić tak, żeby nie przeszkadzało? Dobra, damy tutaj orać. Trudno. Gdzie jest straż? Tu jest nasza straż? Nie. Tu jest nasza straż. Okej. Potrzebujemy nożyce i jedną karetkę. Tutaj. Dźwig niech podnosi. No upuść, upuść. Co robisz? Dźwigu. Okej, mamy. Rozcinamy sobie to auto. Wysiadać lekarze. Stój! Okej, podnosimy tu. Kolejna karetka nam jest tam potrzebna. Okej. Strażak do auta. Okej, tutaj mamy kolejną osobę poszkodowaną. Wysiadamy lekarzami.
Pracuję nad tym. Potwierdzam. O co chodzi? Załatwione. Jestem w drodze.
Gdzie jest trzecia karetka, która tu powinna być? Nie ma jej, więc bierzemy kolejną.
Tak? Jestem w drodze.
<clears throat> Okej, wsiadamy jeszcze jednym strażakiem, bo leży tam, tam jest dwóch uwięzionych ogólnie.
Tak, zrozumiano.
Okej.
Natychmiast. Jestem w drodze.
Tu już wszyscy mają lekarzy swoich. Tak, yy, dobra, dobra, dobra. Gdzie jest strażak z nożycami? Gdzie go zgubiłem? To jest on? Nie on, dobra. Mniejsza z tym, bierzemy strażaka z nożycami. Rozcinamy to auto i kolejną karetkę sobie tu przyślemy.
Jestem w drodze.
Okej. Ten może sobie wsiąść do auta.
Tak?
Teraz tak, brakuje, mamy tu jeszcze dwie wolne karetki, więc brakuje nam dwóch rannych osób gdzieś. Aha, dobra, już wiem. Tu jest jedna osoba. Więc wysyłamy tam znowu karetkę. Gdzieś pod tymi tymi. Nie będę wzywał już psa. Aha. Jeszcze jest tutaj. Nie wiem, czemu nikt się nim nie zajmuje.
Natychmiast.
Okej.
Załatwione.
I w tym aucie jeszcze, dobra, jest ta ostatnia osoba, której szukaliśmy, dobra. Więc wszystkich rannych już mamy. Za chwilę będziemy powoli odwozić i misja będzie zakończona. Aha, jeszcze musimy złapać tego, co spowodował ten wybuch, czyli prezesa, właściciela tej fabryki.
Zrozumiano.
Okej. Gdzie jest ta, ta ranna osoba? Tu jest. Dobra. I to chyba jest na tyle w sumie.
Tak?
Czemu on nie wziął tej... Co za down? On miał wziąć tą osobę. Ja nim zjechałem, bo myślałem, że wziął, a on tak naprawdę nie wziął.
Tak? Pracuję nad tym.
O nie, może jeszcze nie, bo jest trochę w ciężkim stanie ta osoba. Okej. Tego już możemy zabrać.
Słucham.
No już może przestać gasić. Do bazy.
Okej. I w sumie to jest tyle chyba. Ten strażak jeszcze musi tego wziąć. Dobrze, że żyje, rusza się, więc nie umarł nam. <clears throat> Wezwiemy sobie od razu transportera ze strzelcami, dwoma i poli-, znaczy czterema i dwoma policjantami. Wezwiemy sobie go tu gdzieś.
Tak.
Okej. Możemy sobie powoli tych zabierać.
Tak? Przybył pojazd.
No i kładziemy. Dobra. Żyje, żyje. Krytyczny stan, ale żyje. Ten do bazy.
Słucham.
Ten do bazy.
Jestem w drodze.
Dobra, zatrzymamy sobie teraz tych.
Słucham, zrozumiano.
Tego chłopa.
Tak.
Żeby nam nie uciekł. No, już ucieka. Dobra, chyba raczej nie powinien uciec. Powinniśmy go dorwać. Dobra, złapaliśmy go, okej.
W drodze.
Idziemy do auta.
Jestem w drodze. Słucham.
Możemy powoli tymi
Pracuję nad tym. Tak?
zabierać tych poszkodowanych stąd,
Pracuję nad tym. Słucham.
żeby to szybciej szło.
Jestem w drodze. Jestem w drodze.
Słucham. O co chodzi? W drodze.
Zadanie przyjęte.
Jestem w drodze.
Okej.
O co chodzi? W drodze.
Do bazy, do bazy. No ci też tu.
Słucham. Zadanie przyjęte.
Dobra.
Tak? Zgodnie z rozkazem. W drodze.
Słucham. Jestem w drodze.
No i teraz już kończymy powoli misję.
W drodze.
Tego pakujemy do radiowozu.
Tak, tak. W drodze.
Odjeżdżamy do bazy i już jedno z zadań mamy wykonane.
Jestem w drodze.
Tak?
Tutaj również.
Zadanie przyjęte. Słucham.
Nie, tutaj, tutaj, tutaj jest jeszcze jeden poszkodowany.
Pracuję nad tym.
No, tutaj kolejny.
Udało ci się aresztować właściciela fabryki.
Jestem w drodze.
Bardzo dobrze.
Słucham.
Tutaj następny.
Zgodnie z rozkazem. Jestem w drodze. O co chodzi?
O, nam brakowało jednego. Nie ma go tu, to musi być... Aha, tutaj leży, dobra. To już wiem, gdzie jest. Brakowało nam jednego, czy nie brakowało nam? Brakowało nam, bo leży tutaj, więc... Jest tutaj, okej. Ty możemy odjechać. Tutaj mamy. Do tego. Tu do tego. Okej, bierzemy tego. No i kończymy misję już powoli. Praktycznie. Ten nam chyba raczej na pewno umarł. Wątpię, żeby żył.
O co chodzi? Jestem w drodze.
Ty możesz jechać do bazy. Wy też już za chwilę będziecie mogli jechać do bazy. Okej. Zabieramy tego.
W drodze.
Jakie mamy zadania? Ewakuuj wszystkie ofiary.
Tak?
Gdzie on jedzie, ten dźwig?
Słucham.
Hmm. Dobra, nie wiem, jakoś powinien dojechać. Tutaj. Ci mogą jechać do bazy, ci też. Ci też. No i zostało tylko to.
Tak, jestem w drodze.
Dobra, możemy sobie przyspieszyć.
Pracuję nad tym.
O co chodzi?
Żyje, no to dobrze.
Słucham.
Dobra, zabieramy go od razu.
Tak?
I lecimy.
Jestem w drodze.
Okej, to będzie chyba na tyle. Powinno być.
Udało ci się opanować pożar, udzielić szybkiej pomocy ofiarom wybuchu, a także aresztować właściciela fabryki i uniemożliwić mu uniknięcie odpowiedzialności. Chyba nie można było zrobić tego lepiej.
No i tak możecie zrobić prawie sto procent tutaj. Uniknięte zniszczenia obiektów trochę mam zaniżone, ale dziewięćdziesiąt dziewięć procent to jest raczej bardzo dobry wynik. Dziękuję za oglądanie piętnastego odcinka i zapraszam na kolejne.